Siemanko, witam ponownie na kanale, ja jestem Gamingowy Wojciech i przechodzimy do kolejnego filmu, ale zanim przejdziemy, chciałbym wam wielce podziękować, gdyż w momencie, kiedy to nagrywam, mamy już dwudziestu ośmiu subskrybentów, czyli czas rozwiązać nasz konkurs, ale żeby to zrobić, musicie zrobić jedną prostą rzecz, zostawić pod filmem komentarz z platformą, na jakiej gracie i zastrzegam, że każdy musi zostawić osobny komentarz, gdyż na YouTubie istnieje coś takiego jak prywatne subskrypcje czy coś takiego, że mimo tego, że sub-, zasubskrybujecie, to po prostu nie widzę, kto to zrobił, nie widzę waszego tam niku czy coś, no a żeby was wylosować, no to muszę mieć wasz nick. Także piszcie komentarze i jutro lub we wtorek pojawi się filmik podsumowujący całe FUT Champions, jak skończyliśmy. I wtedy po prostu, y, w to wrzucę jeszcze, y, kto wygrał. Y, będzie to na zasadzie, że, y, po prostu roz-, y, wylosuję was, y, w Excelu, gdyż w Excelu można sobie zrobić tam jakąś randomową funkcję, która po prostu wylosuje jeden od, numer od jeden do dwudziestu ośmiu i na tej zasadzie to będzie wyglądało. Przechodząc dalej, ten film będzie pierwszym z nowej serii od zera do pro playera, w której oprócz wiadomo futa, rozbudowy drużyny, będziemy także doskonalić nasze umiejętności, będziemy uczyć się razem jak grać atakiem pozycyjnym, będziemy patrzeć, co robimy dobrze, co robimy źle, jak poprawić nasze wyniki w FUT Champions, jak i w Rivals. Yy, wiadomo, będziemy analizować taktykę razem, gdyż oprócz jak, yy, robię filmiki tam z tymi wytycznymi i tak dalej, będę wam pokazywał na co, yy, na co zwracać uwagę, co tak naprawdę ma sens w używaniu lub też nie. Będziemy sobie robić S B C, ale także dużo będzie zależało od was, w jaką stronę będziemy rozbudowywać drużynę, wy będziecie wybierali tak naprawdę tych piłkarzy, w których jednak powinienem iść, także myślę, że będzie to, y, troszeczkę inne niż, y, inni youtuberzy robią. Mam nadzieję, że wam się spodoba, a teraz przejdziemy sobie do, y, brameczek na, na razie z highlightsów, y, w które zagrałem dotychczas, gdyż zagrałem dotychczas, y, siedem meczy, wygrałem pięć, przegrałem niestety dwa, ale jeden mecz przegrałem po karnych, także no nie jest aż ta, tak, nie jest aż tak źle, no ale nic, przejdźmy sobie dalej. Przechodząc do brameczek, jak widzicie tutaj brameczka Hazarda. Póki co na razie naprawdę praktycznie kluczowy piłkarz dla mnie, już używałem go wielokrotnie, sprzedawałem, gdyż zmieniałem trochę drużynę, ale tak się łapię na tym, że cały czas do niego wracam, aczkolwiek póki co planuję, żeby nazbierać kasy i po prostu przejść, przejść do duetu Mbappe-Neymar. Z drugiej strony marzy mi się ten Messi od jakiegoś czasu, grałem nim parę razy w drafcie, no jest to zupełnie co innego, ale niestety jeżeli, y, zrobię to tak, to Werner będzie musiał iść sobie na ławę. Aczkolwiek troszeczkę, nie wiem, może trochę żałuję, że go zrobiłem, może nie, mimo tego, że jest on naprawdę fenomenalny, to no niestety ciężko jest go wcisnąć gdzieś do składu, wiadomo, z takimi O P piłkarzami jak mamy w tym roku, tak na przykład, żeby upchnąć go z Messim, Neymarem i Mbappe, no, no to praktycznie ze względu na jego ligę i narodowość, no to no nie da rady za bardzo, chyba że bym zmienił obronę, a obrony za bardzo nie chcę zmieniać, jedyne co planuję zmienić teraz w obronie to jest, e, wymienienie Lengleta na Hierro ze swapów, brakuje mi chyba tylko dwóch swapów, także myślę, że teraz w tygodniu sobie to zrobię, aczkolwiek zastanawiam się, możecie dać mi znać, gdyż planuję ze swapów wziąć Seedorfa i, i właśnie Hierro i właśnie się zastanawiam, kogo tak naprawdę powinienem wziąć pierw. Gdyż na, nie wiem, na co pozwoli mi budżet, bo póki co mam sto tysięcy końców i jakiś osiemdziesięciu piłkarzy na liście transferowych, których muszę się pozbyć. I żeby tutaj wcisnąć kogoś innego, to jest albo zacząć od Neymara, Neymara i Mbappe, albo od Messiego, no to wiadomo, potrzebne jest półtorej bani, albo tam z dziewięćset tysięcy na Messiego, no ale już trzeba będzie tą drużynę jednak przebudowywać, jednak jeżeli, nawet jeżeli zacznę od Messiego, no to już będę musiał się pozbyć powoli yy, Wernera, no czy pozbywać, no pozbyć się go nie mogę, bo jest niewymienny, wiadomo. Ale będzie sobie on musiał usiąść chyba na ławce, chyba że po prostu będę nim grał na siedem, na siedem zgrania, wtedy jakbym wziął Seedorfa, jakoś, jakoś to może poukładamy, ale to już zobaczymy w następnym odcinku. Tutaj piękna bramka Gnabry'ego. O Gnabrym to sam nie wiem, co mam myśleć, tak szczerze mówiąc. Czasami go kocham, czasami go nienawidzę. Tu pierwszy rage quitcik i przechodzimy do kolejnej drużyny. Tutaj bardzo, bardzo dobra drużyna, byłem jednak przeciwnik nie był jakiś mm, bardzo wymagający. Tutaj Vidalem, pięknie, Werner, Vidal, Gnabry jak zwykle i znowu, o, tu się coś wydarzyło, Gnabry <laughs> znowu, Gnabry'ego dribbling jest bardzo dobry, ja myślę, chyba używam go ze snajperem, chociaż nie jestem pewny, i brameczka Gnabry'ego. Ale nieważne, no jest dużo, jest dużo do zrobienia, myślę, że niestety zaczynam to trochę późno, no ale jako że założyłem kanał niecały miesiąc temu, to i tak bardzo, naprawdę bardzo wam wszystkim dziękuję za to, za tę subskrypcję. Mam nadzieję, że nie wszyscy są tutaj tylko dla tych FIFA Pointsów z giveawayu, aczkolwiek będzie tego więcej, gdyż tak myślałem, że po prostu będziemy sobie te giveawaye organizować, takie jak te subskrypcje będą rosły tak razy dwa, czyli teraz było do dwudziestu pięciu subskrypcji, czyli kolejny giveaway, też cztery tysiące sześćset FIFA Pointsów to raczej będzie, raczej, raczej na pewno będzie to cztery tysiące sześćset FIFA Pointsów przy, przy pięćdziesięciu subskrypcjach. Yy, później będzie to rosło, prawda, do, do stu, do dwustu i przy jakichś tam większych liczbach po, my, myślę, że zrobimy sobie na te siedem tysięcy, tak, siedem tysięcy dwieście to jest, tak? siedem tysięcy dwieście FIFA Pointsów? Myślę, że tak. No, także yy, pamiętajcie, żeby zostawić komentarz, yy, na jakiej platformie gracie. Ja te wszystkie y, wasze imiona zbiorę, przypiszę was do cyfry od jeden do dwudziestu pięciu, w zależności, czy będziecie pierwsi, drudzy, czy dwudziesty, czy dwudziesty tam ósmi. Y, na, tak to się mówi? Ósmi? Ósmi? <laughs> Na liście. Y, po prostu wszystko to będzie w, w kolejności, wiadomo, kto pierwszy napisze komentarz i po, będzie to wyłonione na, na, na takiej zasadzie, że po prostu Excel was wylosuje od jeden do dwudziestu pięciu. Sprawdzałem mniej więcej, jak to działa, no nie jest to jakieś takie, że losuję po dwadzieścia cztery, dwadzieścia, no jest to, jest to w miarę sprawiedliwe i w miarę wiarygodne, w miarę, także myślę, że Yy, mam nadzieję, że nikt nie będzie zawiedziony, ale już wiadomo, będzie tego, będzie tego jeszcze dużo więcej. No tutaj piękna brameczka Hazarda, znowu Hazard naprawdę. Nie wiem, nie wiem, czy to będzie taka wielka przepaść, wymieniając go na Neymara, ale nieważne. Zapraszam was oczywiście, jeżeli jesteś nowy na kanale, zapraszam do subskrypcji. Yy, wiadomo, pamiętajcie napisać, na jakiej gracie platformie, rzućcie ten komentarz, a ja widzę się z wami już w poniedziałek lub we wtorek, zależy jak wam to pójdzie, pisanie tych platform i tak dalej. Im szybciej będziemy mogli sobie rozlosować tego zwycięzcę, tym dla mnie lepiej. Także ja się z wami żegnam, idę grać dalej w FUT Champions, gdyż jest, u mnie jest niedziela, godzina czternasta pięćdziesiąt pięć, a ja mam jeszcze dwadzieścia dwie chyba gry do zagrania. Także wygląda to ciężko i widzimy się już w poniedziałek lub we wtorek. Także dzięki wam wszystkim. Powodzenia w FUT Champions, siemanko.
Goal for the hosts, number sixteen, Ivan Perisic.